Halo, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Marcin, zapraszam was do kolejnego materiału na moim kanale. Moi drodzy, zanim zaczniemy, to już chyba dzisiaj ostatni filmik, gdzie tego Glocka będziemy rozdawać. To trzeba zrobić łapka, sub, komentarz i w sumie tyle. Losowanie odbędzie się na Twitchu, pewnie jakoś niedługo, możliwe, że dzisiaj losujemy. Zobaczymy, kiedy ten filmik wrzucę. Słuchajcie, ten filmik jest robiony dla ludzi, którzy mają może problem z dobraniem odpowiedniej rozdzielczości dla was. Zastanawiam się, czy lepiej grać na 4:3 czy 16:9, ewentualnie 16:10, który jest bardzo podobny właśnie do tej 16:9. Obecnie testowałem sobie różne rozdziałki w Nvidii, no i taką sobie dodałem na 360 Hz. Mogłem zrobić 1920 na 1440, ale tamta wymagała 240 Hz. Jako że mam 360 Hz monitor, no to fajnie by było, gdyby ta częstotliwość odświeżania w grze była taka sama jak częstotliwość odświeżania monitora, bo jak tutaj będę miał 240, no to będą różne tam miszmasze. I dzisiaj będę chciał przetestować właśnie tutaj dla was i dać taki mój feeling, feedback, moją opinię na koniec materiału właśnie, która no, dla mnie jest lepsza, dla mnie jest wygodniejsza, dlaczego ta jest lepsza, dlaczego tamta jest gorsza, jakie są tam za i przeciw. No to myślę, że na koniec materiału coś takiego sobie zrobimy. Także na początku weźmiemy sobie 4:3 taką standardową rozdzielczość, czyli 1280 na 960. Także lecimy. Obczajcie stronkę csgoskins.com, na której możesz otwierać skrzynki z CS-a, brać udział w bitwach na skrzynki oraz wymieniać swoje skiny na coś lepszego. Skorzystajcie z mojego kodu FOREVER, aby odebrać 2,10 zł na start dla nowych użytkowników oraz 10% bonusu do doładowania. Pamiętajcie też o otwieraniu dziennej skrzynki, która jest oczywiście za darmo. Na stronie odbywają się też regularnie różnego rodzaju eventy, w których możecie wziąć oczywiście udział i zgarnąć skiny za punkty eventowe. CSGO Skins, link macie w opisie, polecam i pozdro! Dobra, rozdzielczość mamy tutaj już ustawioną. No i teraz wejdziemy sobie na deathmatch. Dobra, jesteśmy na serwerze, akurat serwer zresetowało. Celownik jaki mam, jak chcecie, to wam wkleję. Co i rusz, ten celownik ogólnie mam w tym, w autoexecu, więc co wejście na serwer czy na mapę, celownik mi się resetuje. Deathmatche lubię grać w taki sposób, że po prostu raszuję, wiecie, tak plus W. Nie zastanawiam się jakoś nad kampieniem.
Będzie też to... Może na tej rozdzielczości będzie inaczej podczas takiego grania, bo no 4:3 obecnie gram. Kiedyś grałem 16:10, ale nie pamiętam na jakiej rozdzielczości ekranu. Bo teraz grając właśnie na tej rozdzielczości, co gram cały czas, no ciężko takie, o Jezu, jak takie, wiecie, first impressions, nie? Takie pierwsze wrażenia ciężko wam akurat mi przedstawić. Bo tak jak mówiłem, na tej proporcji ekranu, na tej rozdzielczości gram dosyć, no stale, często. Nie wiem, czemu ja jestem taki głupi, żeby, wiecie, cisnąć full auto, przecież te full auto w tej grze jest... Przecież full auto w tej grze to jest, wiecie, to jest do poprawy. Może was interesuje też, jaki sens jest. Sens 1.3, ale używam 800 dpi. Od momentu, kiedy tamten filmik wrzuciłem, gdzie dywaguję na temat tego, czemu 400 dpi, znaczy czemu 800 dpi, a nie 400. Ja od tamtej pory właśnie cały czas na 800 dpi gram. Jest mega wygodnie, czyli ten sensitivity na 400 dpi to jest... Kurde, jakieś paprochy mam w ręku. To jest 2,6 na 400 dpi. Strasznie kampią. Nie mam pojęcia, jaka jest w tym, jaki jest w tym cel. No widzicie właśnie te full auto, nie? Full auto, nie wiem, w dalszym ciągu mimo tylu godzin już w CS2 full auto dalej nie umiem, nie? Ale ręka jeszcze drewniana. Ogólnie 4:3 jest fajne, bo macie szersze te modele, ale troszkę myszka wam się inaczej, inny ruch myszki musicie jakby zakreślić. To jest to związane z tą komendą M podłoga jaw przez tam Joe, no przez Y M jaw. To jest właśnie te ruchy myszką. Można to było też kontrolować przynajmniej w tym, w Global Offensive. Żeby mieć taki sam ruch myszki na 4:3, tak samo jak na 16:9 powiedzmy. Nie wiem, czemu pokazuje mi, że mam jakby wanilę nóż. Jak tutaj powinien być butterfly. O, coś się zbugowało, źle się wczytało może.
Dobra, także zagram jeszcze troszkę właśnie na tym 4x3. No i przejdziemy sobie na 16:9, ale na takiej rozdzielczości, którą każdy będzie mógł sobie ustawić, czyli prawdopodobnie 1920 na 1080. Także tak, im większa rozdzielczość na tym 4x3, tym mniej FPS-ów macie. Bo wczoraj jak sobie testowałem właśnie tą rozdzielczość na streamie, to podczas streama w OBS-ie miałem maksymalnie tam może 300, 320, coś takiego FPS-ów. Gdzie normalnie mam po 400-500, nie? Podczas streamów, podczas nagrywania. Więc tą rozdzielczość, jeśli potrzebuję mieć, znaczy rozdzielczość, jeśli potrzebuję mieć więcej niż 360 FPS-ów pod właśnie mój monitor, no to na tej rozdzielczości bym raczej nie grał, tej 1600 na 1200, którą sobie ustawiłem dla testów, żeby sprawdzić, jak to się tam gra w sumie. Więc ta 960 to jest taka optymalna dla mnie, jeśli chodzi o... O, kierownica. Jeśli chodzi o FPS-y. Fajna też jest rozdzielczość, ale tutaj troszkę... A myślałem, że takiego fajnego digla do was dam. Fajna też jest rozdzielczość. Zaraz wam pokażę. Jest to rozdzielczość, ja to nazywam rozdzielczością ksantaresową, czyli to jest 1024 na 768. Wydaje się gra wtedy bardziej płynna. Przynajmniej mam takie wrażenie. Załatwię go? Przynajmniej mam takie wrażenie. Ale gra wtedy zdaje się taka bardziej rozmazana. No, Deagle Master, nie? O kurde, no te Deagle to też trzeba się nauczyć z nich strzelać. No coś tam idzie, nie? Kurde, powiem wam, że tak na co dzień z Deagla nie walę. Też zdarzają się takie, wiecie, bomby, że aż sam się dziwię, co tam potrafimy rozdawać.
Dobra, przejdziemy sobie teraz właśnie do rozdzielczości proporcji ekranu 16:9. Jak widzicie, mamy 16:9, 1920 na 1080, 360 Hz w monitorze. Jezu, jakie to jest teraz jest ściśnięte. Dla kogoś nieprzyzwyczajonego to jest mega, mega dziwna sprawa. No, powiem wam szczerze, że inaczej to wygląda. Inaczej to wygląda. Wydawało mi się, że będzie... Nie będą to aż takie, wiecie, takie wąskie te modele. No, możecie zobaczyć, jak to jest. Jak to u was wygląda. Aż dla pewności sprawdzę, że to jest tak, 1920 na 1080, <laughs> kurde. No nie jestem w ogóle przyzwyczajony do takiej rozdzielczości, wam powiem szczerze. Z ręką na sercu. No tekstury, modele są ostrzejsze wszystkie. Ale feeling... Sam feeling właśnie strzelania i dostrzegania tych właśnie podstawowych elementów typu właśnie piksel głowy jest prostsze. Kwestia tylko przyzwyczaić się powiedzmy do tej czułości, do machania właśnie myszką. Bo wszystko jest wąskie. A, tutaj mi wyszedł. Wszystko jest zdecydowanie węższe, ale ruch myszką jest, powiem, że przyjemny. Ruch myszką jest bardzo przyjemny. Kiedy, wiecie, kiedy się wychyla, wcelowujecie się, a to raczej to jest placebo, że ruchy są jakby bardziej precyzyjne. O mój Boże, no bo czas reakcji tutaj w ogóle nie ma żadnego znaczenia.
Ach, ty kurde. Ludzie tak chodzą i siedzą i kampią. Też przyznam, że też czasami lubię sobie przykampić. To jest właśnie chyba ulubiona pozycja na ludzi, którzy właśnie lubią sobie tam przeraszować tym pałacem. Uhuhu. Ciekawe, jak Diglek chodzi na tej rozdzielczości. Nie mam wrażenia, że ja ludzi... Coś z moim wzrokiem cholera jest nie tak. Albo po prostu to jest tylko, wiecie, takie odczucie. Na pewno kwestia przyzwyczajenia się, bo gra, modele wyglądają zupełnie, zupełnie inaczej niż sobie, wiecie, to człowiek wyobraża. Wydawało mi się, że nie będzie ekran, wiecie, aż taki ściśnięty. Dla kogoś, kto gra bardzo długo na 4:3, na początku CS-a przyznam szczerze, że robiłem faktycznie filmiki, że 16:10 jest lepsze, ale to tylko dlatego, że na początku na 4:3 jakoś ten obraz był rozmazany, a po prostu już mój wzrok się tak pieprzył, że no nie mogłem po prostu na niektórych rozdzielczościach na 4:3 grać. Ewentualnie jedyna rozdziałka, jaka była znośna, to było 1440 na 1080. To jest to 4:3, jakby Full HD, nie? 4:3 takie Full HD. To na tej jeszcze w miarę widziałem, ale jak zmniejszałem właśnie na tą ksanteresową, czy na 960, no to to była tragedia, w ogóle ludzi nie widziałem. Ja zastanawiam się, czy to jest krew, czy to jest głowa, czy to jest piksel, czy to jest tekstura, właśnie jakiś fragment mapy, jakaś część mapy. Mówię, kurde, co jest grane, nie? Szybszy był. No, gościu 0 HP, nie wiem, gdzie to w ogóle czasem mi te pociski idą. Pff, ale obrysowałem go, widzieliście? Nad głową wszystkie pociski przeleciały.
Już plecy. Tutaj jest najbardziej denerwującą rzeczą w takich właśnie serwerach są respy, bo załatwicie gościa, a wam się respi od razu, wiecie, kolejny jakiś. Dobra, załatwili go. Wydawało mi się, że, sorry, że go zabiłem. Sorry, że taka nagła, nagła cisza. Chciałem się trochę... Mówię, kamper! Chciałem się troszkę skupić. Przy okazji na Faceit się troszkę człowiek rozgrzeje. O, tutaj ludzie ładnie strzelają. Czasami nawet na tych cyberszokach różnego rodzaju właśnie prosów się spotyka. Jakiś Magisk czy inni właśnie. Ja mu walnę heada od dołu przez drewienko. Dobra, także chyba nie będziemy już dłużej siedzieć na tym serwerze. Także będziemy palić, moi drodzy, wroty i dam taki ogólny jakby feedback. Dobra, ogólnie powiem wam, że na 16:9 nie gra się źle. Najgorsze jest przyzwyczajenie wizualne. Że jak wcześniej mieliście takie modele, a teraz wszystkie są jakby jakiegoś ataku anoreksji dostali czy coś. Płynność jest ok. Bardzo podoba mi się na 16:9 to, że feeling myszki, movementowo, ogólnie poruszanie się kursorem, tym celownikiem prawo-lewo jest ok. Na 4:3 wydaje się, że ta myszka jest taka bardziej chaotyczna i wydaje się, jakbym miał faktycznie za dużego sensa, natomiast na 16:9 tego uczucia nie mam. Oczywiście na 16:9 wiadomo, że gra wygląda lepiej, jest ostrzejsza i tak dalej i nawet jeśli ktoś jest schowany, widać go po prostu na piksel, jestem w stanie to zauważyć, mimo że gram w okularach, mam popsuty wzrok i jestem w stanie to dostrzec. Przy 4:3, przepraszam, na tej rozdziałce 960 w większości przypadków jestem w stanie dostrzec przeciwnika, ale czasami jak na streamie albo podczas meczu się ludzie mnie pytają: Forever, ty go nie widziałeś? Kurwa, no nie widziałem, no nie byłem w stanie po prostu go dostrzec. I to też jest właśnie coś takiego, że ludzie, którzy grają na innych rozdziałkach, innych proporcjach ekranu, widzą więcej. No na 16:9 ten obraz macie taki, na 4:3 macie taki. W tej części uciętej, tak patrzę, czy widać. O, 16:9, 4:3. I jak jest ta część ucięta, gdzie tutaj macie 4:3, a tutaj 16:9, no to tej części wy nie widzicie. I też było takich wiele przypadków na proscenie, gdzie ludzie się po prostu mijali, ponieważ jeden i drugi miał 4:3. W innej sytuacji było tak, że jeden miał 16:9 i gościa zauważył, a drugi taki na tym 4:3. Skąd on wiedział? Przecież ja go nie widziałem, sprawdzałem wszystko. A Gucio sprawdzać po prostu na tej proporcji ekranu nie było go widać, bo obraz był ucięty. Także dajcie znać w komentarzach, jaką wy proporcję ekranu używacie i dlaczego. Zakładam, że większość będzie 4:3. Część 16:9, ale będą takie też rodzynki jak na początku ja, że będą grali na 16:10. I dajcie też znać, jaka dokładnie rozdzielczość. Zgaduję, że pewnie wizualna strona, ale też strona FPS-owa. No bo musi, wiadomo, że CS, no im więcej FPS-ów, tym lepiej, ale tam, o, ale forever oko ludzkie widzi tam 60 FPS-ów i tak dalej. No to fajnie. To fajnie, dobra. Także 4:3 dalej zostanę, aczkolwiek nie wiem, czy nie warto spróbować na 16:9 trochę pograć, trochę się przyzwyczaić i możliwe, że coś więcej na ten temat, na tej 16:9 powiem i możliwe, że zrobię jeszcze jakiś filmik poświęcony powiedzmy tylko tej proporcji ekranu 16:9 i ewentualnym rozdzielczościom, jeśli będę się tam bawił, jeśli będę sprawdzał, ale szczerze wątpię, no bo rozdziałek tutaj nie będzie za bardzo wiele różnicy oprócz poza stroną tam FPS-ową na moim komputerze. Także z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, łapeczka w górę, sub, komentarz i do następnego razu. Elo!